Aloha, z tej strony Eleven, to jest ponownie Shadow over Freddy's. Teraz mamy czwartą noc. Czwartą, z pięciu, podobno. Podobno z pięciu. Czy w to wierzę? Nie. Bo żadna gra nie miała pięciu nocy, zawsze było ich sześć, siedem. Co było bez sensu, ale okej. Więc czy teraz mi cokolwiek tłumaczą? Okej, coś nowego pojawiło się w restauracji. Śpi w Pirate Cove. Dobrze, wiemy, gdzie jest Pirate Cove. Dobra, okej. Check behind the curtains frequently or it will escape and chase you relentlessly. Okej, czyli mam chodzić do Pirate Cove, sprawdzać co chwilę foksiarza, żeby mi nie wyskoczył na ryj. Czyli co chwilę robiąc jakiś quest, chodząc po całej placówce, mam cały czas wracać w jedno miejsce, przy czym możliwe jest, że nie będę mógł zawsze wrócić ze względu na to, że what? Collect the pieces. Czy to są jajka, czy... Okej. Głowa Freddy'ego zakładam, że będzie w Parts and Services, w Parts and Service czy coś takiego, ale te jajka. Co to jest i gdzie ja mam to znaleźć? Czemu jaja? To nie są jaja prawdopodobnie. Okej, nic tam nie było chyba. Najwyżej się zesram. Żadna nowość. Coś tam było. To tam nie pójdziemy, pójdziemy naokoło, drugą stroną. Trzeba będzie sprawdzić to Pirate Cove chyba. Nie jestem pewien, które odgłosy były niebezpieczne, a które były ambientem. To jest chyba bezpieczne, można iść. Cześć. Okej, na to się klika i to się... Okej. Spoko. Znalazłem to coś. Tylko nie wiem, dalej nie wiem, co to było. Wiemy, gdzie jest Foxy, to najważniejsze, ale gdzie są te części? O nie, o nie, o nie, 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 nie.
Zapomniałem totalnie, jak się z nimi obchodzić. Absolutnie zapomniałem, ale jak już mi mrygała latarka, to wiedziałem, że coś jest nie tak. Fuck, ciarki. Fuck. Chica and Bonnie can only be heard if they move into your room. Or you hold right click on a path to a room they are in. Czyli nie usłyszałem, ale ta Chica tutaj, oh Jesus. Retry, jeszcze raz. Dobra, więc wiemy, gdzie jest pierwsza część, chociaż one prawdopodobnie będą zmieniać miejsca. Będą losowe, żeby nie były w tych samych miejscach, czyli... Zaraz, może po prostu pójdźmy do tego Foxy'ego jeszcze raz. Sprawdźmy, czy to tam nie będzie leżeć znowu. Nie, pewnie tam w tamtym miejscu będzie leżeć zawsze. Bo każe nam obczaić Foxy'ego, żebyśmy poszli go sprawdzić. Więc tam będzie pierwsza z rzeczy, którą mamy znaleźć. To robi sens. Ale profilaktycznie sprawdzimy jeszcze raz ten pokój, bo może tutaj się coś chować. Nie mam pojęcia, jak to ma wyglądać. What? Coś tam się poruszyło, co? Ale ja... Oh shit. Oh shit! Jestem uwięziony? Bo tam coś było. Ale mam ciarki. No tu coś jest, nie mam jak przejść, halo! Muszę przeczekać? Nie mogę tędy przejść, tam coś jest. Halo! Pójdę jeszcze raz tu, wrócę, może się stamtąd ruszy. Ale jak chamsko. Teraz jest pusto, dobra. <sighs> Goście. Come on. Straciłem masę cennego czasu, idę sprawdzić, zanim on... Cześć. O nie! O nie, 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 nie! Jakim prawem on stał obok tego? Jego miało tam nie być! Sprawdzałem!
Znowu coś. Idę stąd. Idę, zanim mnie zjumpscarują. Po prostu idę przed siebie. Oh shit. Nie, tam nie. Tu mogę? Mogę. O, to jest dziwne. Jakie to jest dzikie. Idziemy tam. Go. Rozglądajmy się, czy tu nie ma czegoś do znalezienia, ale to rozglądanie się jest zdradliwe, ponieważ teoretycznie nie możemy się rozglądać, nie powinniśmy, bo coś tutaj gdzieś będzie. Czemu ta latarka mruga? Uf, nic nie ma. Tam coś jest, dobra. To my się pójdziemy w drugą stronę przejść. Sprawdzimy, czy ten Foxy czasami nie ucieka. Ta gra jest dziwaczna. Co? Trzeba było sprawdzić, czy tam czegoś nie ma. Oh shit. Oh shit. Uciekamy stąd. No, no, no. Ale ja sram. Pogubiłem się, nie wiem, gdzie jest Pirate Cove, jak go nie znajdę, to on po mnie przyjdzie, oh my god. Jestem w dupie. No śmiesznie. Halo, jaja. Jaja, gdzie jesteście? Potrzebuję jaj. O, to brzmi źle. Idziemy, szybko. To chyba w tę stronę, ja nie mam pojęcia.
A ja jestem w dupie, mam przerypane, on se idzie. Backstage, break room, nie mam ucieczki. Pomyliłem strony. On już stał za mną. Stres, nie? No i wiecie, jak w Darkest Dungeon, co to będzie? Prześladowanie. Okay, I kinda get it. Nie mogę się po prostu zgubić. Ever. Muszę dokładnie znać całą okolicę, wiedzieć, jak się przemieszczać. Nie mogę się zgubić, muszę zawsze wiedzieć, którędy wrócić do Pirate Cove. To będzie problematyczne. Ja i moja orientacja w terenie tutaj to jest... Oh my god! Oh my god! Co to jest? Czy to nie jest fragment... To jest fragment maskotki. To jest noga jakiejś maskotki czy coś. Otwórzmy to jeszcze raz. Ciśniemy. Idziemy dookoła. Może pójdźmy sobie całą drogę dookoła. Coś tam było. Czyli teraz idziemy w prawo. Oh fuck, nie sprawdziłem, czy tutaj nic nie było. Oh fuck. Oh fuck, teraz też nie sprawdziłem. To jest ryzykowny wciul. Idziemy. Okej, to ja sobie zasłużyłem na to. Absolutnie. Trzeba było sprawdzać, gdzie się idzie, trzeba było patrzeć pod nogi, czy nie wdeptujesz w gówno. Ja wdepłem w duże kaka. Oh my god. Oh my god. Tu jest chyba to miejsce, gdzie był klucz, prawda? Backstage. Break room. Tam coś jest? Idziemy tu, idziemy tu. Coś za mną było. Chyba. Część. Oh shit! Jakaś głowa stąd, coś. Nie, nie ma tutaj nic. Tu jest druga część, okej. To jak mam stąd wyjść? Mam przeczekać.
Coś tu jest. Chyba u mnie też jest. Więc... No kurde, chciałem uciekać! Jakie miałem wyjść? Brother, I am pinned here! A przynajmniej wiem, gdzie są dwie części. Więc one mogą być w tych samych miejscach. Jeżeli są w tych samych miejscach, to będzie dużo łatwiej. Chica rusza się dookoła tej pizzerii. Okej, dookoła głównego pomieszczenia. Jakoś się nie chciała ruszyć sprzed moich drzwi. Może faktycznie wystarczyło poczekać. Oh shit. Oh shit. Don't. Stop it, man! Stop it! Ja próbuję tylko złożyć pluszaka, ok? Wiem, gdzie jesteśmy. Teraz na lewo będzie Pirate Cove, tu jest backstage, czyli idziemy tutaj. Czysto. Wchodzimy, zabieramy fragment pluszanki, wychodzimy. Jest cicho. Jest cicho. Tu też jest cicho. Wchodzimy. Jest dobrze. Rush B, rush B. Co? Co? Zebrałem dodatkowe o nie. Czy w każdej nocy trzeba coś zebrać, żeby blokować good ending znowu? Oh fuck. Can't believe you've done this. Czyli wiemy, gdzie jest pluszanka Foxy'ego. Czyli w każdej nocy musimy zebrać czyjąś pluszankę jeszcze dodatkowo. Oh shit. Idziemy tędy, zanim ta chica ta przyjdzie. Pogarda. O nie, Foxy. Dobrze. Fajnie. Wiem, trzy części. I czy to jak zbierzemy, to będzie od razu koniec, czy musimy gdzieś iść? To jest bardzo istotny fakt. Gdzie mamy iść? Gdzie mamy to zanieść? Kuchnia. W kuchni nic nie było. Sprawdźmy profilaktycznie, nie wiem.
Jest! Nope! No kurwa! Był z przodu, był z prawej, chciałem iść na lewo, a okazało się, że był za mną. Co? Sprawdzałem, gnoje. Tu nic nie ma, okej, okej, okej. Jakaś część tutaj gdzieś, coś? Nie. No typie. Jest część, okej, wiemy, na scenie jest jeszcze jedna część. Głowa. Gdzie będzie głowa? Musimy teraz iść szybko do Foxy'ego. Wracając się zbierzemy rzeczy tutaj, albo nie. Shit. Wiem, jak zrobimy. Zbierzemy część. Wychodzimy. Shit! Nie dążymy do Foxy'ego. Sram. Idziemy na wprost. Skoro tam było wolne, to idziemy na wprost. Idziemy. Rush! Rush B! Rush B! O no, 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 no. O no, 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 my friend. Coś tam jest. Oh shit. Don't! We can do it! Jest pusto. Jest za cicho, jest za spokojnie. Idziemy. Oh shit. Gdzie jest głowa?
Chyba koniec. Chyba po mnie. Fuck! Fuck. Dookoła idziemy. Okej, tam coś było, idziemy dookoła. Tędy możemy przejść. Do it. Just fucking do it. Nie żyję! Nie żyję! Uwielbiam fakt tego, że mam na to perfekcyjną taktykę, już wiem co, jak, kiedy zrobić, gdzie iść i tak dalej. I nie, nagle suddenly Chica się pojawia w miejscu, gdzie jej kurwa nie powinno być. Tam dalej coś jest? Co? No typie. Wyjdź. O kur... Do it. Oh shit. Nie mamy wytwili w cierze. Nie. Nie waż się. O, w końcu. To było quite stressful, ok? A zebrałem, nawet z secretem. Now what? Story time kolejny, co? Zostałem wciągnięty z powrotem do strefy bezpieczeństwa. Z dala od potworów czyhających w ciemności. Cień oferuje ci kolejną historię, aby oczyścić twój umysł. Czy zaakceptujesz? Jasne. Let's do it. Oh my god. O, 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 o. O. Cześć. Był sobie raz chory, pokręcony potwór, który stalkował, nachodził, śledził swoje ofiary z cienia. Jego serce dawno zniknęło z jego ciała. Żyłby polować, aby łapać i psuć słabych. Wszystko po to, żeby zaspokoić swoje ohydne zachcianki. Tej nocy było tak samo.
W pełnym deszczu ten wampir społeczności zauważył młodą dziewczynę pozostawioną na zewnątrz rodzinnej restauracji. Spoglądała przez okno na inne dzieci bawiące się w środku bez niej. To brzmi jak minigierka z FNAFa dwójki. O, ale on podjeżdżał samochodem. Staba, staba, jechał dalej. Potwór podszedł do dziewczynki z tyłu. Jego ciało trzęsło się w oczekiwaniu na tą perfekcyjną okazję, która była tuż przed nim. Jeżeli część ludzkości byłaby wciąż w nim, może okazałby choć cień skrawek godności i poczułby się źle wobec niej, w sensie współczułby jej. Może mógłby jej współczuć, cokolwiek. Stał w miejscu, wcale od niej. Jego ręce już sięgały do jej pleców. Odgłosy jego oddechu były zamaskowane przez ulewę dookoła. Dziecko poczuło... Chill. Poczuło ciarki na plecach i spostrzegło jego oczy wpatrujące się w nią w odbiciu szkła. Powoli odwróciła się, aby zwrócić się twarzą twarz z figurą, która stała za nią. Shit. Shit. Ty. Ty zgniła, ignorancka, bezduszna kreaturo. Zostawiłaś tę małą dziewczynkę w alejce, aby umarła z zimna. Twoje ręce były zakrwawione od jej krwi, pobrudzone od czerwonym kolorem od jej krwi.
Twoje oczy były bez koloru i nie czułeś nic poza satysfakcją z tego, że zabrałeś jej życie. I po co? Nie pamiętasz? Wiemy, że to nieprawda. Te spotkania nie były tak po prostu formalnością. Jeżeli to by zależało ode mnie, zostawiłabym czy zostawiłbym cię w samotności, abyś został rozszarpany na strzępy. Tak samo jak ty wyszarpałeś życie z innych. Albo tak jak wyszarpałeś życie z niej tamtej nocy, rzucając ją między śmietniki. Po tym jak pozbierałeś fragmenty jej esencji. Ale teraz czas, abyś poczuł jej ból. Jej i wszystkich ofiar, które przez ciebie ucierpiały. Groźnie. Kamera mi pada. Szlag. Nieważne, najwyżej zaraz kamera padnie i zniknie. Whatever. Gnij w piekle, Williamie Aftonie, razem z cieniami twojej przeszłości. Pozostała jedna noc. Dobra, póki jeszcze jest kamera, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Następny prawdopodobnie będzie ostatni, albo i nie, bo zawsze te gry mają szóstą noc. Co z tego, że Five Nights at Freddy's wszyscy kładą na to wielkiego, potężnego drąga i zawsze jest ich więcej. Tyle. Dzięki, trzymajcie się, za 2 dni kolejny odcinek. Na razie.
I was just thinking out loud. So that's what this is about.